Legendarna, tajemnicza postać. Mistrz Twardowski.
Czy to w dzień, czy to w noc, zawsze wesół, zawsze pan. Zawsze śpiewam, skaczę choc, jestem sobie wielki pan. Zawsze śpiewam, skaczę choc, jestem sobie wielki pan.
Ja poproszę, a ty poczywaj. Ach nie, kogoż to diabli niosą?
Witaj, mistrzu Twardowski.
Ktoś ty?
Rokita jestem. Aha! Umowę zwaną cyrografem podpisał własną krwią! Ha, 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 ha!
Jestem kogut ekspresowy, rozkaz wykonać gotowy, zaraz Twardowskiego, męża uczonego, z należną parawaną zaniosę do Rzymu.
Milcz, kogucie, niedoczekanie wasze! Dusza szlachcica jest wiele warta.
Pieskowej Skale.
Przez długie lata ludzie będą podziwiać te cuda i mówić, że był to pomysł kogo? Kogo? Mistrza Twardowskiego. Ależ mi wesoło!
Hulaj dusza, wezmą dusza, kiedy dają jeść.
Dusza dają Gdzie się... Skąd tu tyle diabłów? Co się stało?
Dobrze.
Tak szybko zrobiliście
Wspólnej zabawy. Jeżeli chcecie z nami pośpiewać i potańczyć, chodźcie, zapraszamy was do nas. Chodźcie wszyscy.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie wszyscy, zapraszamy.
Dziewczęta malowane stroje.
Jestem Twardowski, polski szlachcic i pokutować tutaj muszę. Słuchajcie moich skarg, słuchajcie moich skarg, z piekłem wchodziłem ja w konszachty. Słuchajcie moich skarg, słuchajcie.